Siema, siema, z tej strony ja, Ketchupios, i dzisiaj sobie gramy w Minecrafta. Dawno nie było, ale słuchajcie. Zaczynamy nową serię Minecraft Survival. No po prostu Survival, ale no wgram sobie modyfikację i dzisiaj właśnie wam ją pokażę. O, już jesteśmy właśnie na świecie, ale czemu ja mam Steve'a, to ja nie wiem. Dobra, nieważne. Słuchajcie, mam jedną, no w sumie nie wiem, czy to jest modyfikacja, bardziej taka tekstura jakby. No niby nic się nie zmieniło, ale jest jeden mały szczegół i właśnie ja tego szukam. Niektórzy mogą już wiedzieć, o co chodzi. Jeśli chcecie, mogę kiedyś zrobić poradnik, jak wgrywać na tablet albo telefon właśnie modyfikacje. Na Xboxa też się je da ten pobrać. O Jezu, czy ja w ogóle je pobrałem? Co jak mi się nie pobrały? O ja, ale by był fail, co nie? Takie nie pobrały się jednak. Dobra, są, widzicie? Mamy lucky bloki w co? Aha, no świetnie. Wybuch na sam początek gry, po prostu kozacko, ludzie. Kozacko się zaczyna nas survival. To będzie dosyć długa seria. Ale właśnie teraz szukam lucky bloków, bo z nich czasami wypadają takie kozackie rzeczy. Myślałam, że tam lucky bloki są. A w sumie wełna też mi się przyda. Okej. I teraz tak nie zaczynamy, o, że kopię najpierw drewno, bo w sumie to jest bez sensu, skoro możemy otworzyć lucky bloki. No właśnie je szukam. I jakoś ich nie ma. Nie wiem, czy jakbym ustawił trudny, to by było ich więcej. Chyba nie. Chociaż w sumie, bo jak włączyłem pokojowy, to był Lucky Block za Lucky Blockiem, normalnie. O, tu zginąłem. A nie. O, i Lucky Block! Jej! Oby nie był zły. Przydałby się łuk w sumie, żeby strzelać do tych Lucky Blocków. I co tam? A, bałwanek. No w sumie bałwan nam się nie przyda. Mogę mieć śnieżki za to. Oki. Jedna śnieżka. Dobra. Nadal szukam Lucky Bloków, bo raz mi wypadło tyle wełny i wszystkie kolory. Tylko nie wiem, czemu właśnie wtedy nie miałam osiągnięcia, bo Lucky Bloki chyba kasują te jakby osiągnięcia. Czyli nie dostaje się, jak dostanie się jakąś rzecz, to się nie dostaje osiągnięcia. Wiecie, to tak chyba działa. Więc jeden taki mały minus. Może, nie wiem w sumie.
Ej, w sumie przydałby się, wiecie, co tu się by przydało? Zachowanie ekwipunku, bo jak teraz umrę, no to będzie słabo. I to nawet bardzo słabo. O, trzy lamy. Ja gram na wersji 1.13.2 chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale nie mam lisów. Nie wiem, czy to jest do 1.13.2. 1.14.2, przepraszam, Jezu. Już mi się myli, bo tak szybko te 1.14 wyszło. Bo tam w jeden rok. No w sumie jak na tak bardzo rozbudowaną wersję, no to ja myślę, że szybko. Ale nieważne. Szukamy dalej Lucky Bloków. No i właśnie mogę też zrobić takie coś, po prostu zrobić taki tor Lucky Bloków, że będziemy otwierać jeden za drugim. No wiecie, Lucky Block Race, o to mi chodzi. No gdzie te Lucky Bloki? Czekajcie. Spróbujemy sobie ustawić o, to nie to pokojowy i sprawdzę, czy wtedy jakby zaczną się pojawiać nam te Lucky Bloki. Mam w ogóle angielskiego Minecrafta, nie wiem, czemu mi się włączył. Nie mam polskiego i tak nagrałem. Okej, mamy Peaceful. No i od razu Lucky Block nam wyskoczył, ludzie. Ja myślę, że w sumie na początku możemy mieć takie na razie na Peacefulu. No owieczka, spoko, możemy sobie ją zabić. Ej, wiecie, co ja myślę? W sumie możemy teraz sobie dać Keep Inventory True. Jeju, ciągle to mylę. I damy sobie na razie łatwy. Tak na... A, już chciałem. Kreatywny. Dobra. Tylko nie pan Burza. O Boże. Czemu ja go w ogóle subskrybuję, to ja nie wiem. Gdzie to jest? Bla, bla, bla. Keep inventory. No to czekajcie. Muszę sobie na chwilę ustawić kreatywny. Przepraszam, że tak w ustawieniach na tak grzebię, ale po prostu muszę to zrobić, bo później będzie głupio, że zgubię wszystkie, no jak to się nazywa, itemy, no. W sumie nie mam z czegoś do stracenia, ale no bo Jezu, gdzie te lucky bloki? No dajcie mi lucky bloki. Elowca.
Wiecie co? Mogę sobie chyba zebrać pierwsze drewno na pierwsze narzędzia. Bo to w sumie na razie nie ma sensu. Nie wiem, wcześniej było więcej, albo mam taki świat po prostu. Czekajcie, no mućki tu są, zaraz je sobie pozabijam. Okej, zbieramy sobie drewno. Dziwne, że tu nie ma żadnych lucky bloków. Raz mi wypadła serio enchantowana zbroja i enchantowany miecz. Ale diaksowe wszystko oczywiście. No bo skórzane no to takie słabe. Dobra, zbieramy sobie. Okej, mamy 6. Co to jest? A to tu już byłem, fajnie. Fajnie, że się wróciłem. Czemu ja mam tego Steve'a? Mnie on tak wkurza, ja nie lubię Steve'a. Nie wiem jak wy, ale ja go nie lubię. Nie lubię nim grać, wolę jakieś tam postacie. Okej, robimy sobie kilof, siekierkę, mieczyk i kilof. Kilofów nigdy nie za wiele. Ej, nie zrobiłem swojej taktyki, że tylko kilof, a później kamień. Ale dobra, krówki sobie pozabijamy, a masz mućka. Potrzebuję mięsko. Możemy też sobie zrobić zbrojkę, chociaż i tak tu są lucky bloki. Gdzie ona? A, zniknęła mi tak nagle z oczu. Okej, dajcie mi skórę, tam w ogóle widziałam owce gdzieś tam. Bęk, jeju, trawa, tylko nie trawa. W ogóle dawno nie było Minecraft podróżnicy. Może niedługo wrzucę, no ciągle mówię, że wrzucę i nie wrzucę pewnie. Ale no zobaczymy. Bo na razie Minecrafta po prostu nagrałam na tablecie, co tu jest. O, już myślałam, że taki malutki kanion. Ja lubię takie małe kaniony, co można tak szybko zeksplorować i iść dalej. Okej, tam jest jeszcze owca. No to już przekimać się będziemy mogli. A raczej ja będę mógł. XD. Szkoda, że po spaniu nie można, nie jest tak, że się regeneruje życie i głód. To by było nawet całkiem spoko. Dobra, tego biomu nie lubię, ale jagody lubię. Zbiorę sobie jagódki. Zbiorę sobie całe krzaki i tak tu nie będę wracał. Albo będę przynajmniej, no w sumie mogę sobie później zasadzić. To za dużej różnicy nie będzie. A nawet je rozmnożę. Jagody. A muszę coś zjeść. No spoko. Chwila, mućka przecież mi dała jedzenie. O. Patrzcie, ile jedzenia od mućki. A mućka chyba jest lepsza od owcy. Owcy. Dobra, jemy, mniam, mniam, mniam. Bardzo dobre mięcho.
Ale coś czuję, że idzie noc, więc zrobimy nasze pierwsze łóżeczko. Bęki powinien być achievement. Zrobiłeś łóżko, ale ja już go mam. Tu, tu, tu. A, dobra. A, kwiatki, no spoko, spoko. Dziwne. Czasami fajnie jest tak, że z Lucky Bloków jakby wypadają Lucky Bloki, że te jajka, bo je się spawnuje, to jakby są moby, które się zabija na hita. I one właśnie dają przedmioty. Okej, już noc idzie. Nie chcę, żeby mi się teraz potwory zrespiły. O, dobra. Już jest piękny dzionek, dobrze, że nie pada, możemy iść dalej. Ale szybko ta noc minęła. XD. Tutaj jakaś owca, nie potrzebuję jej. Jest Lucky Block. Błagam, byle nie był zły. Ej, podwójny Lucky Block. A niech to. O Jezu, jeszcze śmieci wysadzę je. O, żelazo znalazłem. A niech to. Czy ja tu miałem... O, obejrzę. A nie, to są dynie, kurczaki. Ale dobra, żelazo odkryłem, idę po nie. <laughs> To było jakoś tu XD w ogóle. Dobrze, że wysadziłem te okropne śmieci. Bo w sumie na razie mi mechanizmy nie są potrzebne. Ja dopiero potem będę robił jakieś te. O, Lucky Block? Tak. Jeszcze tam jest. <gasps> O, coś, co ja lubię. Dla co tam wypadło? Jeszcze raz. Ja to wezmę. O Jezu. Woo! Creeper. Aha, o, fajnie. Ale reszty nie wziąłem, bo tam pamiętam, że też jeszcze wypadał kilo. Ale dobra. O nie, to nie mogę zebrać żelaza, bo mam drewniany. Ale dobra. Tu jest kolejny Lucky Block. Patrzcie, jak nam łatwo idzie, spokojnie. O, <gasps> Ender Perły, spoko, spoko. O, i jeszcze ta oko kresu. No to w sumie możemy od razu pójść do kresu. Nie no, żartuję. No, ile tych Lucky Bloków? To jest ten, polana Lucky Bloków. Normalnie to byleby nie było jakiegoś złego. No i creeper. Chodź tu. Pal się. Powinien się palić.
Bęk. O yeah! Koks! Ksy i złote jabłka, no nieźle. Kozak jestem normalnie. Dobra, zbiorę sobie kolejne mućki, będę miał zbrojkę. W ogóle wbijcie na odcinek z Robloxa, gdzie był ten taki survival, bo tam w ogóle jeszcze nikt nie widział tego odcinka, <laughs> nie wiem dlaczego. No teraz jak to oglądacie, to już może ktoś obejrzał, ale na razie w tym momencie to nikt. I to mnie bardzo denerwuje, że nikt nie wie nawet, że ja wrzuciłem odcinek. Mam 11 subów. O fajnie, tu jest ten fajny biom lodowy, ale ja go nie chcę na razie. W ogóle patrzcie, jak ta siekierka szybko ten kopie. Jakie on ma w ogóle ten enchanty? Upgrading. Jezu, ja zawsze nie mogę tego wypowiedzieć. Unbreaking 1, 3. Ale nieźle. W sumie szkoda, że jeszcze kilof mi wpadł tam do kanionu. Ej, ona się nie niszczy, ale kozak. Albo ona ma unbreaking. Dobra, spoko. Spoko, siekierka. Mogę sobie zebrać mnóstwo drewna. Możemy dziś już zrobić dom. A, zaczęła się niszczyć. No, ale tak całkiem dosyć powoli, jak na złotą, no to powoli dosyć się niszczy. Więc spoko. A na... Ej! W ogóle ja mam taką kozacką siekierkę, ona się w ogóle nie niszczy, XD. Prawie w ogóle. Ale fajna siekierka. A patrzcie, zaraz pokażę wam, ile mam drewna. Już 28 XD. Kozak siekierka. W sumie chyba już dziś będziemy mieć ten materiały na dom. A niektórzy to przez 5 odcinków robią. No w sumie ja przez całą serię robiłem jeden głupi dom, dlatego ją przerwałem. A i jeszcze go nie skończyłem do tego. O Jezu, jeszcze taki długi odcinek zrobiłem, ale już mi się nie chciało tego wrzucać, bo to było jednak zbyt długie. I tutaj mamy kolejny ten Lucky Block. Gorzej jak będę miał Lucky Blocka koło domu, a tam kurczę TNT albo właśnie takie coś jak Creeper. Ale mogę tu nóżki mu zrobić. No i pięknie, dziękuję. Okej. Teraz się tak zastanawiam, gdzie by zrobić tutaj miejsce na dom. Jeszcze sobie pozbieram drewno, bo drewno się przydaje bardzo. I chyba każdy gracz Minecrafta to wie, że drewno jest najlepsze normalnie.
Okej. Zaczynam gadać dziwactwo. No to spoko. To już możecie wyłączyć. Nie no, żartuję. Oglądajcie do końca, ludzie. Okej, ile mam już? Jezu, prawie stak i to jeszcze nie przerobionego drewna. No to spoko. No to spoko, dobra. Ale już mam połowę. A, no w sumie troszkę więcej niż połowa. Dobra. Czyli nie muszę robić odcinka, gdzie zbieram materiały. Hurra, będziemy od razu robić dom. Nie no, żartuję. Zbierzemy jakieś tam materiały, bo to w sumie nie wszystko. No co wy myślicie, że tylko z jednego rodzaju drewna będę budował? Ale w sumie wiecie co? To by było już na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, suba, przede wszystkim dzwona, komentarz jakiś napiszcie, nie dostaniesz mięsa. No i też wbijajcie na kanały innych, nawet nie wiem kogo, na wszystkich <laughs> wbijajcie. Nie no, żartuję, tylko mnie oglądajcie. A jeśli chcecie więcej tej serii, no to zasubujcie mój kanał. Gdy się tutaj pojawi 3 łapy w górę, wiem, że to bardzo mało, ale jak się pojawi 3 łapy w górę, no to wtedy kolejny odcinek z tej serii. Elo!